Witam bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zapoznamy się z sumak octowiec. Co to jest ten sumak octowiec? To jest takie fajne drzewo, aczkolwiek może też być w formie krzewu, takiego rozłożystego, gęstego, na którym pojawiają się takie fajne liście, duże liście i takie czerwone, jakby to nazwać, to wygląda jak kwiatostan, taki czerwony kwiat jakby. Natomiast no, jest to owoc. Jest to owoc. Ale skąd się wziął? Skąd się wziął sumak w Polsce? Mianowicie to nie jest nasza rodzima roślina, a przyszła do nas z Bliskiego Wschodu. Głównie właśnie w Turcji, tam na Bliskim Wschodzie jest znany, używany jako przyprawa i bardzo często używany do potraw. Właśnie w kuchni tureckiej, arabskiej <clears throat> może być dodawany jako przyprawa właśnie do mięs, ryb, sałatek, ziemniaków, jogurtów. Tak więc sumak. Sumak octowiec. My wykorzystujemy tą właśnie czerwony owoc, który wygląda prawie jak kwiat. I to suszymy, ten owoc suszymy i możemy zmielić go sobie na przykład. On będzie taki czerwony proszek, wygląda jak czerwony proszek i charakteryzuje się takim kwaskowatym smakiem, dlatego może być zamiennie używany zamiast octu lub cytryny. No, również jest wykorzystywany na przykład w garbarstwie, farbiarstwie, ponieważ ma silny barwnik, jest czerwony, więc służy do farbowania zwłaszcza wełny. Dlatego też w Turcji właśnie bardzo używają go do tego celu. Natomiast u nas jest dość niespotykaną przyprawą, ale ma już swoich też zwolenników. Przyprawiamy różne tłuste potrawy, ryby, mięsa, nacieramy przed upieczeniem, ponieważ właśnie Potrafi nam pomóc w trawieniu. Właśnie takie ma właściwości poprawiające trawienie, reguluje pracę jelit, pomaga również przy biegunce, łagodzi bóle brzucha, ma właściwości również moczopędne oraz potrafi zmniejszyć gorączkę. Poza tym ma silne właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybiczne. Podobno nawet potrafi zwalczyć salmonellę. Ma działanie antyseptyczne, potrafi łagodzić bóle gardła, objawy przeziębienia. Jest też pomocny właśnie przy zapaleniach pęcherza i dróg moczowych. A nawet ma takie właściwości, które pozwalają obniżyć cholesterol i poziom cukru we krwi. Nawet jest wykorzystywany dla urody, mianowicie ponieważ zawiera dużo antyoksydantów, więc ma właściwości takie przeciwstarzeniowe dla skóry, łagodzi podrażnienia, potrafi wzmocnić naczynia krwionośne, czyli zmniejszy nam o takie pajączki na skórze, może też zatamować krwawienie. Z takich składników wartościowych to właśnie bogate w witaminę C, kwasy omega-3 i takie minerały jak magnez, wapno, potas. A tutaj mam właśnie owoce sumaka i teraz spróbuję je trochę tutaj poobierać. Sobie wzięłam nożem, zobaczymy. Z sumakiem. Witam serdecznie. Jesteśmy po 2 tygodniach, kiedy to nastawiliśmy sobie macerat z sumaka, owoców sumaka. Więc po dwóch tygodniach taka marmoladka nam się zrobiła fajna. No, tak żartobliwie. No i teraz co? Bierzemy sobie gazę, siteczko, wkładamy sobie do jakiegoś pojemniczka, słoiczka najlepiej i będziemy wyciskać. O, proszę bardzo. Tu już zaczyna sobie kapać powolutku.
Ja użyłam oliwy z oliwek. Też ma fajne właściwości odżywcze dla skóry. Jest wartościowym olejem. Zwłaszcza jeżeli to będzie taki olej, wiecie, nierafinowany, nie? Oliwa taka. Kurczaki się przewraca. Dobra, to ja najpierw sobie tą część wycisnę. Tak. To sobie wyrzucę. No i proszę bardzo. Mamy maceracik z owoców sumaka. Kochani, warto sobie zrobić kolejny taki maceracik. Ja mówię, zachęcam do zrobienia z 2-3 maceratów roślinnych, aby sobie zrobić takie fajne serum do skóry twarzy, pod oczami, czy też na całą twarz i szyjkę. Zachęcam.